Witam wszystkich. Dzisiaj kolejna Honda CR-V. Auto krajowe. Przejechane ma chyba niecałe 90 tysięcy. Serwisowane teoretycznie. Tak jak powiedziałem, salon Polska. Auto przyjechało świeżo po zakupie. Nie będę zdradzał miejsca, gdzie było zakupione. Z tego co mi wiadomo, miały być robione zawory. Tak to wygląda po regulacji zaworów. Tak jak widzicie. Nie chce mi się wierzyć, że to było robione. Z uwagi na to, że tak nie wygląda pokrywa zaworów i uszczelka po świeżej regulacji zaworów, tak? Podobno miał być wymieniony olej skrzyni dwa razy. Muszę sobie zerknąć w książkę serwisową, jak przyjedzie właściciel auta, co tam dokładnie napisane jest. Z tego co wcześniej pobieżnie patrzyłem, to podobno miała być dwie wymiany oleju w skrzyni biegów i w tylnym moście. Ten olej zlałem i on tak wygląda. Skrzynia biegów, olej jest czarny. Podobno miał być świeży. Co będziemy robili? Co będzie nam potrzebne? Klucz dynamometryczny do przekręcania korka spustowego i nalewowego. Dodatkowo wszystko co, czyli olej do skrzyni biegów MTF3. W przypadku skrzyni z napędem na 4 koła 2,2 litra. I tak tutaj jest zakupione 3 litry MTF3. I oczywiście jeszcze tylny most. I tam również idzie oryginał DPS F Dual Pump 1,2 litra. Oczywiście trzeba kupić 2 litry. Dodatkowo podkładki. I oczywiście akcesoria potrzebne do wymiany. W tym przypadku ja stosuję tę dużą pompę, ewentualnie małą pompkę. To jest 200 ml do dolania. Oczywiście, tak jak powiedziałem, klucz dynamometryczny, zestaw korków. Zestaw korków, niech się otworzy. Tak to wygląda. I tyle, jeśli chodzi o wymianę. Oczywiście musi być gorąca skrzynia, gorący most. Mnie się nie udało mostu zagrzeć, będę musiał go gdzieś wziąć w teren, żeby się ten olej dobrze rozgrzał, z uwagi na to, że tego zimnego nie będę zlewał. Tak jak powiedziałem, tak wygląda silnik. Jeszcze sobie opuścimy go troszeczkę.
Całego nie będziemy opuszczali. Tak jak powiedziałem, tak wygląda. Jeszcze środek do konserwacji, żeby się zagrzał, będziemy sobie konserwować, żeby się troszeczkę zacieplił. Tak wygląda na świeżo regulacja zaworów. Tak jak widzicie. Oczywiście to będę wszystko ściągał, będę sprawdzał te zawory, regulował. Auto nie ma gazu, ale właściciel chce mieć to auto praktycznie dopieszczone i zrobione tak, jak powinno być, czyli praktycznie cała obsługa od dnia dzisiejszego z tym przebiegiem będzie związana. Wylatuje ten stary olej, robimy zawory, wymieniamy świece zapłonowe. Silnik R20A9, różnice pomiędzy R20A3 będzie widać w świecach zapłonowych, to jest gwint M12, długi gwint w R20 w Hondzie Accord, będzie to M14, taka będzie różnica. Oprócz konstrukcyjnych cech takich różnych, to jeszcze oczywiście cena, gdzie no niektóre świece, niektóre, praktycznie dwa rodzaje, NGK i Denso. Jedna potrafi kosztować w Intercasie 160 zł. Także tak jako ciekawostka. Także tak wygląda, tak jak powiedziałem, po wymianie, przepraszam, po regulacji zaworów. Silnik w ASO, nie będę zdradzał miejsca, gdzie było to robione. Podniesiemy sobie teraz autko, zobaczymy sobie. No i tak jak widzicie, moi drodzy, tu mamy już olej spuszczony, skrzynia biegów, korek spustowy, tam wyżej korek nalewowy. W przypadku tylnego mostu też tutaj jeździł po jakimś błocie. Wszystko zapyziało, jak widzicie, trzeba będzie to wszystko wyczyścić. Spustowy i nalewowy. Troszkę to będzie pracy, żeby to zrobić. No tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, tutaj cały jest jakiś taki zapyziały. Jakiś taki osad dziwny jest. No cóż, będziemy sobie ten olej jeszcze zlewać.
I będziemy uzupełnić, tak jak powiedziałem, pompką. Na obecną chwilę to wszystko. Momenty podam w opisie, jeśli chodzi o korki spustowe i nalewowe w skrzyni biegów i w moście, wartości luzów zaworowych również też podam, jak będę robił. Nie wiem, czy robić oddzielny filmik, czy nie, bo już robiłem kilka razy z zaworami, ale dla ciekawości napiszę, jakie były odchyłki, czy się bardzo różniły od tych fabrycznych zaleceń.